Witam wszystkich, to, to nowe akwarium jakie będzie. Witam wszystkich, nowe akwarium jakie będzie. Słuchajcie, tak będzie wyglądać filtracja. Tutaj jeszcze będzie lawa wulkaniczna, ten ostatni ten. I to będzie na tym yy, chodzić małym, na, na normalnym tym.
Poprzednio. Jestem całkowicie niewinny.
Dlatego tu dam biobale, żeby można było wyciągać to. To jest w siatce też, żeby można wyciągnąć. A lawa już będzie tutaj na stałe, wulkaniczna.
Wykonywania miłych
To by było na tyle z tego.
Ława uznała oskarżonego za niewinnego.
Przystopujemy i później wam pokażę co. No i tak to będzie wyglądać z lawą wulkaniczną. Tam będzie jeszcze posadzony kwiatuszek yy, taki specjalny, żeby on tam sobie filtrował z tym.
Nie mogłem zasnąć.
No a resztę tutaj przykryję gąbkami to.
Czułem, że coś nie gra.
I teraz zaraz wam pokażę dalej. Proszę bardzo, tak będzie to wyglądać podłoże. Tutaj drobny żwirek, jeszcze troszkę drobnego, a później piach pójdzie jeszcze na to. No i będą posadzone roślinki. Wtedy to będzie dobrze. Jeżeli chodzi o podłoże. I tu żadnych nawozów nie będę dawał. Gubiki swoje zrobią i starczy.
Co się stało?
No to narty.
Kłopotów.